Cześć, z tej strony EvilKacpers, a w dzisiejszym odcinku chciałbym przedsta- wam przedstawić nową modyfikację na moim kanale, która nazywa się Nyan Cat Mod. Dodaje ona nam do gry Nyan Cata. Jest to latający kot, który wydaje dziwne odgłosy oraz tworzy za sobą tęczę. Właśnie zobaczyliście, jak się tworzy jajko i właśnie takiego owego Nyan Cata możemy stworzyć. Tak on wygląda. Gdy będziemy trzymać w ręce ciasto, on będzie za nami chodzić. A gdy położymy je na ziemi, zostanie on w miejscu. Wsiadamy na niego, klikając prawy przycisk myszy. Unosimy się spacją i kierujemy przyciskami W A S D. Tworzy on za sobą tęczę bardzo fajnie wyglądającą. W sumie wyglądają to bardziej jak kredki, ale tak bardzo fajny efekt jest do tej modyfikacji dodany. A więc okej. To byłoby wszystko z tej modyfikacji. E, chciałem po prostu zakomunikować też, że wracam po przerwie dosyć długiej, ponad dwa tygo-, ponad dwa tygodnie już. E, I tak, seria modyfika- z modyfikacjami będzie oczywiście wznowiona. E, będzie update mojej paczki Evil Packa i myślę, że jakiś e- e-poradnik też dodam, bo fajne te serie są wszystkie. I no to by byłoby wszystko, na razie, cześć.